Naszym gościem dzisiaj jest Sławomir, gwiazda rock polo, właśnie.
Cześć, tu Sławomir, witam Was serdecznie.
Tak muzykę, którą grasz, określił Tymon Tymański. I jak Ci się to podoba?
Wiesz co, myślę, że to jest bardzo trafne określenie, dlatego że ta muzyka łączy w sobie i takie elementy rocka, czyli ostrego brzmienia gitarowego, gdzie mamy bardzo taką fajną perkusję ostrą, ale są to również utwory rozrywkowe, takie taneczne, przy których można się bawić. No i z tej właśnie kompilacji powstało rock polo.
No właśnie, a skąd te twoje muzyczne korzenie, jakby skąd wszystko, co robisz, się wzięło?
Wiesz co, wszystko zaczęło się od miłości do zespołu Queen. To znaczy było tak, że kiedy usłyszałem pierwszy raz ten zespół, to się zakochałem i w wokalu, i jakby w brzmieniu, i w melodyjności tych utworów.
O.
No a jednocześnie jakby cały czas słuchałem muzyki disco polo. To była wtedy jeszcze muzyka chodnikowa, bo tak się na nią mówiło, czyli zespół Akcent, zespół Boys, zespół Kolor, pamiętam. A ponieważ mój tata też muzykuje, gra na akordeonie, na trąbce, to jakby rodzinnie zawsze sobie śpiewaliśmy te piosenki. No i jestem też na bieżąco jakby z całym repertuarem góralskim z moich rodzinnych stron.
Czyli jesteś eklektyczny do bólu.
Tak.
Tylko trochę odpowiedziałeś na moje pytanie o to, co wpływa na twoją kreację, na twój wizerunek, bo jeśli wspomniałeś o Queen, no to już bardzo wiele rzeczy od razu staje się zrozumiałych.
Mhm.
Natomiast powiedz coś więcej. Skąd czerpiesz inspirację? Skąd pomysły na kolejne utwory?
Wiesz co, przede wszystkim z życia. To znaczy bardzo dużo tego, co mi się przytrafia, po prostu zdarzyło mi się w życiu. Byłem faktycznie w Stanach, tam się szkoliłem, tam kształtowałem swój wokal, tam miałem okazję pracować ze wspaniałym artystą Robertem Wilsonem. No a potem jakby po przyjeździe już do Polski moje serce wybrało wieś Konina w gminie Niedźwiedź i tam jakby będąc na miejscu, żyjąc tam, no jestem świadkiem różnych zdarzeń, wesołych, radosnych, czasami niebezpiecznych i trudnych i te wszystkie jakby moje przemyślenia potem mają wpływ na moją twórczość. Natomiast jeżeli chodzi o Megierę, czyli ten mój najbardziej znany utwór, który możecie zobaczyć na YouTubie, w którym zagrały gwiazdy polskiego kina, no to tu inspiracją była moja żona, ewidentnie.
Ty stara cholero, ci diabli nie biorą. Co robić tero, jak megiero z tobą żyć? Chodząca afero, To żarta pijawko. Wyczucia zero, tero tu wygarnę ci.
A wiesz, co to jest Megiera?
No, myślę, że mi wytłumaczysz zaraz.
Tak, no to Megiera, no to jest po prostu taka hetera, złośnica, taka, to była jedna z Eryni. No i poza tym fajne słowo, nie? Tak z hiszpańska brzmi, Megiera.
No właśnie.
Megiera, mi się podoba.
Dystans do siebie, bo to jest coś, co cię bardzo charakteryzuje. To jest taka cecha, którą...
Zegarek też, nie?
<laughs> I zegarek.
Kameruje się, nie widać.
Złoty sikor.
Czuć pieniądz, to musi być.
Czy ten dystans do siebie to jest taka cecha wrodzona, czy coś, co nabyłeś, czego się nauczyłeś?
Wiesz co, prawdopodobnie mam to po babci.
Okej.
Moja babcia była bardzo wesołym człowiekiem, była jajcarą, zawsze wiesz, kiedy na wsi były na przykład jakieś dożynki, czy było wesele, to zawsze babcia była tą, która potrafiła, wiesz, księżycówkę tam upędzić i chłopakom zawsze no po prostu donieść jak brakowało. Także oprócz tego bardzo dużo śpiewała, bardzo dużo się śmiała. Myślę, że trochę tej radości z niej jest we mnie.
To radość z niej jest w tobie. A kto czerpie największą radość z twojej muzyki? Kto jest jej najlepszym odbiorcą?
Słuchaj, myślę, że fani, że każdy, kto ma poczucie humoru, każdy, kto chce się troszeczkę rozerwać, chce posłuchać dobrej muzyki, chce potańczyć, chce się pośmiać, bo to jest dla mnie bardzo ważne, jest moim potencjalnym odbiorcą i cieszę się, bo tych fanów jest naprawdę dużo. Ostatnio 2 dni temu mieliśmy koncert w gminie Niedźwiedź, zagraliśmy na dożynkach w naszej rodzinnej gminie. No i powiem Ci szczerze, że wygrałem zakład.
To znaczy?
Wygrałem zakład z panem wójtem, ponieważ on się założył ze mną, że będzie 200-300 osób, na co ja mu powiedziałem, że jestem się w stanie założyć, że będzie grubo ponad 1000 i faktycznie było 3000 ludzi, co nas...
I co wygrałeś?
No, prawdę, nie?
Mhm.
Ładujemy skrzynkę wódki.
No to gratuluję, więcej takich zakładów.
No wiesz, ale to wątroba jest jedna, także...
Tak, i zmieni się źródło twoich inspiracji.
Ale...
No.
Dokładnie, nie, ja zostanę jednak przy, wiesz, inspiracji naturą i moją rodzinną wsią, a tutaj no, bardzo się cieszę, wiesz, bo naprawdę odbiór był fantastyczny, przyjechali ludzie z Torunia, przyjechali ludzie z Bochni, był nawet fan, który wykupił sobie lot ze Stanów Zjednoczonych, Bartek też przyleciał, także naprawdę jesteśmy tym bardzo pozytywnie zaskoczeni, ale wiesz co, myślę, że też siłą jest to, że na naszych koncertach gramy na żywo, to znaczy stoi za mną taki wymarzony band właśnie typu Queen i który musi mieć ten poziom muzyczny i naprawdę to pięknie skutkuje.
Wow. Mhm.
To było widać i w Sopocie, gdzie graliśmy na festiwalu, i w Zielonej Górze ostatnio, że przekłada się właśnie to na odbiór, na radość, że gramy na żywo. Tym się wyróżniamy.
Dekady walka trwa, kosił ojciec, koszę ja, ale przyznam szczerze, lubię tę robotę.
Nie robię ważny ruch, silny, pewny, mocny ruch. Skoszę teraz, a zagrabię sobie potem.
Powiedz mi a propos innego utworu, Ni mom hektara.
Tak.
Tam jest strasznie pokręcony klip. Skąd pomysł na ten utwór? I pamiętam taki fragment, kiedy jesteś przy wymionach krowich, mleko prosto od krowy czerpiesz.
Dokładnie, gdzie prosto z cyca. To można właśnie na YouTubie, na kanale Sławomira zobaczyć, zapraszam Was.
Tak.
Wiesz co, no to jest jakaś moja zawsze tęsknota za wsią, za urokami życia na wsi i myślę, że w tym teledysku, oczywiście z poczuciem humoru Sławomira i dzięki mieszkańcom gminy Niedźwiedź, którzy również mają ogromne poczucie humoru i mnie wsparli przy tym teledysku, udało nam się trochę pokazać takiego właśnie sielskiego świata ze wsi.
Mhm.
A historia jakby, bo ten teledysk ma całą historię, no to jest jakby moje życie, to znaczy tutaj ciężka praca w showbiznesie, w rozrywce, która niesie za sobą wiele stresów i potem, wiesz, przejście już do życia na wsi, no i gdzie korzystam z tych uroków, no i oczywiście mleko prosto z cyca, no musiałem spróbować.
Ni mom hektara, ni mom hektara, ale się o hektar będę bardzo starał. Cieszą mnie koncerty, brawa, cieszy Nowy Jork, Warszawa, ale wiatr gorczański moją duszę gna. Chcę smakować polskie zioło, chcę na sianie z babą gołą, który chłop hektara sprzeda mi, bo ja.
Życie na wsi, jakie są jego uroki, co jest tam najfajniejsze, a co może najbardziej doskwierać?
Wiesz co, przede wszystkim powiem Ci, że to jest ostoja normalności dla mnie.
No pięknie.
Wieś jest dla mnie ostoją normalności, dlatego że
Już wiemy, jak zatytułujemy ten wywiad.
o, super, że jest, wiesz co, normalne podejście do człowieka. Jest czas na to, żeby się spotkać, żeby wpaść na imieniny, żeby porozmawiać. Bardzo też, wiesz, pięknie jest, kiedy na przykład u mnie na wsi ktoś się buduje, to chłopy, wiesz, przychodzą, pomagają, wspierają się i to mi się bardzo podoba.
Mhm.
Jest też szacunek dla tradycji, dla muzyki, dla stroju góralskiego i myślę, że te wartości po prostu pomagają piękniej żyć.
Mhm.